Cześć, z tej strony Robert. Słuchajcie, krótka moja opinia po meczu Hiszpania-Polska. Oczywiście cieszyłem się jak małe dziecko, naprawdę jak małe dziecko darłem gębę, jak wyrównaliśmy na ten 1-1 i wierzyłem jako kibic, że jest szansa sprawić nawet mega niespodziankę. Słuchajcie, dostałem masę maili od was, wiadomości na Facebooku i tak dalej, że zarzucacie mi, że no i co, no i co, i zagrali super, i co teraz pan powie? No to teraz pan powie, słuchajcie. Ja oceniam reprezentację Polski, musicie to zrozumieć właśnie, albo nie musicie, no jak chcecie. Z perspektywy 30 lat, przez które im kibicuję. I naprawdę uwierzcie mi, że dla mnie poza tym bodaj 92 rokiem, gdzie nasza reprezentacja właśnie przegrała z Hiszpanią w finale, to po tamtym czasie, no to trzeba by się było spytać fachowców albo znaleźć gdzieś te statystyki. My naprawdę mieliśmy jedynie pojedyncze mecze, gdzie właśnie tak jak wczoraj mogliśmy się po prostu mega pocieszyć, że nareszcie zagrała drużyna, że nareszcie coś się działo i nareszcie były te emocje, o które tak wszyscy w podświadomości po prostu prosimy tą drużynę i chcemy to przeżywać. To tyle, słuchajcie. Ja zdania o tej reprezentacji nie zmieniam, bo się mnie dzisiaj pytacie, no i co, i dalej pan będzie mówił, że to są celebryci? No jasne, że tak. No dalej będę mówił, że to są celebryci, że to są miernoty, bo to są ludzie, którzy grają kilkanaście lat w piłkę, jak czytaliście na Facebooku, gdzie tam napisałem o tym. No słuchajcie, no jeśli ktoś gra 13 lat w piłkę, 12, 11, no ileś tam, no i on dalej cały czas na konferencję wychodzi i mówi, że coś poprawia, coś trzeba zgrać, coś no to sorry, sorry Winnetou, jak to się mówi, ale no dla mnie jest to po prostu słabe, no to są zawodowcy, już tam pal licho, ile oni zarabiają, ale to są zawodowcy, to są ludzie, którzy całe życie grają w piłkę i oni nie są w stanie na przykład oddać strzału na bramkę, no dlatego ja ich oceniłem tak, jak ich oceniłem. Wczorajszy mecz dał mi mega, mega, mega radochę jako kibicowi, no bo ja podobnie jak 99% ludzi, którzy oglądają piłkę, no myślałem, że to będzie kolejny blama, że dostaniemy z 5-0 i będzie pozamiatane i będzie po wszystkim. Okazało się inaczej, okazało się, mówiąc realnie, bo ja też oczywiście nie chcę mówić pod wpływem emocji, dlatego wolałem się przespać, żeby te emocje opadły. No i faktycznie dzisiaj zacząłem czytać, oglądać tam różne tych fachowców, prawdziwych fachowców. Ja nie jestem jakimś tam fachowcem od piłki nożnej, żeby oceniać No ja to oceniam jako kibic. No dla mnie wczoraj stało się coś, o czym ja marzyłem, czyli ta drużyna zagrała z sercem, z prawdziwym sercem, zagrała po prostu. Oni generalnie tworzyli kolektyw, tworzyli drużynę. Nawet ten moment po meczu, widzieliście, stworzyli to kółeczko, mobilizowali się. To było właśnie coś, o czym ja zawsze marzę. Żeby tak, nawet jak oni by przegrali wczoraj, bo gdyby wczoraj naprawdę po tym meczu było 3-0 dla Hiszpanów, to ja bym dokładnie mówił te same słowa. Zagrali jako drużyna, nareszcie. Ile trzeba czekać tych meczów, żeby oni zagrali właśnie w ten sposób. I teraz pytanie do tych wszystkich, którzy mnie hejtują. Jesteście przekonani, że my z takim samym zaangażowaniem zagramy ze Szwecją? No, ja bym tutaj się zastanowił, czy to nie było tak, że to wczoraj, jak mówią fachowcy, nie ja, no ja po prostu to oceniam tak, jak wam mówię, jako kibic. Dla mnie wczoraj było super, było drużynowo, cisnęliśmy, w cudzysłowiu, mieliśmy szansę nawet ten mecz pewnie wygrać, jakbyśmy mieli jeszcze więcej szczęścia, bo mieliśmy wczoraj mnóstwo szczęścia, to musicie też przyznać. No i co? Jednak się okazuje, że słuchajcie, patrząc od strony bukmacherki, i jednak nie ma pewniaków. Mi kupon nie wszedł. O tak pokazywałem wam ten kupon, że obstawiłem, że ze Słowacją będzie remis 2 i było. Tu liczyłem na pewną wygraną Hiszpanów i w ostatnim meczu stawiałem, że będzie remis ze Szwecją. I tak się chwaliłem tym kuponem publicznie. Zdawałem sobie sprawę z tego, że oczywiście jak go nie trafię, to pojawią się za chwilę głosy pod tytułem: o, jaki fachowiec, nie trafił. Słuchajcie, no jasne, że ja nie trafiam, przecież ja nie trafiam masy kuponów, ale to nie o tym mowa. Na szczęście wczoraj zagraliśmy też Górnik Zabrze 2, który grał z Ruchem Chorzów i udało się, załóżmy, ten kupon odrobić, bo tam wszedł kurs 4,81. Ale nieważne, to już pomijając te moniaki, za które się tam gra. Chodzi o to, że tak, ja wczoraj, ktoś tam mi zadał pytanie, jakiś tam pan Dmochowski chyba, czy teraz nagle przestanę mówić, że to są celebryci i tak. No nie, nie przestanę. Dalej są dla mnie miernotami, celebrytami i tak dalej. Pan Dawid pewnie zaraz napisze, że jestem miernota. No i okej, ma prawo przecież wyrazić taką opinię. No i niech tak będzie. Słuchajcie, dla mnie wczoraj zagrali jak dla mnie, dla kibica, bardzo fajnie. Było widać, że się starają, było widać, że im zależy. Pierwszy raz było widać, że im zależy. Ja później oczywiście po meczu od razu odpaliłem sobie kanał sportowy.
I słuchałem, co właśnie ma do powiedzenia pan Wojciech Kowalczyk, który prognozował klęskę. No i pan Wojciech stwierdził, że no pewnie podobnie jak my wszyscy, że tak naprawdę ta Hiszpania jednak to nie jest ta Hiszpania jeszcze niedawno. Tam jest masa nowych graczy. Oni jednak wczoraj zagrali słabo. Wystarczy, otwórzcie sobie dzisiejsze gazety w internecie hiszpańskiej i zobaczcie, co oni piszą o własnej reprezentacji. No, że tam jest katastrofa w ogóle. Także my wczoraj z przeciętnie grającą Hiszpanią wypadliśmy w miarę dobrze. No i mnie to na przykład jako kibica bardzo cieszyło. Marzy mi się, żeby oni znowu w meczu ze Szwecją wyszli dokładnie z takim samym zaangażowaniem. I tak naprawdę mecz ze Szwecją dopiero pokaże, czy to był wypadek przy pracy i Hiszpania była tak słaba, a my, jak mówią fachowcy na przykład z kanału sportowego, zagraliśmy jak zwykle, bo oni twierdzili, że my zagraliśmy jak zwykle. Ten mecz z góry w naszych głowach był nie do wygrania, więc oni bez żadnego obciążenia psychicznego, tak jak na przykład na mistrzostwach z Amerykanami graliśmy ostatni mecz, że my wiele meczów, podobno według fachowców, jak już nie gramy kompletnie o nic, to wtedy nagle nie ma tej takiej, wiecie, tego stresu psychicznego i oni sobie po prostu wtedy bez żadnych obciążeń faktycznie pokazują, że są w stanie fajnie zagrać. No i teraz pytanie, czy zagramy właśnie tak samo ze Szwecją? Ja odpowiedzi na to pytanie nie znam. Ja przegrałem kupon, ale jak ci, co czytają tajne mailingi, doskonale wiedzą, że ja w bodajże pierwszym czy drugim przedstawiłem swoje zasady gry, w których było wyraźnie napisane: nie tykam nic, co w nazwie ma Polska. Dlaczego? I wytłumaczyłem to dalej, że to jest drużyna Polski, to jest taka drużyna, która właśnie przegra z najgorszą drużyną na świecie, a na przykład z taką Hiszpanią, Niemcami czy kimś innym, chłopaki się tak mobilizują, tak się spinają, że często, gęsto robią po prostu niespodziankę. I to się nie zmienia od naprawdę wielu, wielu, wielu lat. Dlatego widzicie, złamałem swój punkt, postawiłem na Polskę i niestety straciłem kasę. No tak to po prostu, tak to wygląda i tak jest w bukmacherce, że trzeba się po prostu bardzo, bardzo, ale to trzymać swoich zasad, nie ulegać emocjom. Ja uległem emocjom niestety, bo też jestem kibicem, też im kibicuję. Wy co niektórzy myślicie, że ja nie wiem, siedzę w domu w ciemnym pokoju i zacieram ręce i myślę sobie tylko, żeby oni przegrali. No bzdura, tak oczywiście nie jest. Ja podejrzewam, że naprawdę ja uwielbiam polską reprezentację, tą adrenalinę, te emocje, że kurczę, może jednak, a może jednak, a gdybyśmy wygrali z tymi Hiszpanami, jejku, no to byłaby rewelacja. Na całym świecie by o nas mówili, że wygraliśmy właśnie z Hiszpanią. Ale troszeczkę zabrakło, trudno. Po wczorajszym meczu nie mam już właśnie żadnych pretensji, jak teraz ktoś wyjdzie na konferencję i powie, że mieliśmy szansę, bo mieliśmy szansę, tak? Mieliśmy szansę, że w cudzysłowie cisnęliśmy, no coś tam żeśmy ich cisnęli. Też się gubili, też była tam u nich w pewnych momentach panika. No i ja to właśnie rozumiem. Daliśmy serducho, 1-1, super, gramy dalej. A nie na zasadzie, że wychodzi jakiś mistrz, oddaliśmy dwa strzały na bramkę i nic nie graliśmy kompletnie w tym z tą Słowacją, a on mówi, że mieliśmy mnóstwo okazji, zabrakło szczęścia. Nie, nie, to właśnie na takie coś się nie zgadzam i marzę, żeby te mecze wyglądały naszej reprezentacji w dalszych spotkaniach tak jak ten wczorajszy i żebyśmy mieli też tyle szczęścia co wczoraj, no bo popatrzcie na ten mecz tak realnie dzisiaj, tak wiecie, bez żadnych tych, nie strzelili karnego, udawało nam się z tymi offside'ami wiele razy, także popatrzcie też, ja oczywiście dzisiaj też czytam, że ktoś tam pisze, że zagraliśmy słabo, że to był słaby mecz Polaków, coś. Nie, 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 nie. Tutaj ja nie jestem hejterem pod tytułem, że będę ich jechał za każdy jeden mecz, czy zagrają dobrze, czy zagrają niedobrze, to będę mówił, że to są miernoty. Nie, absolutnie. Wczoraj uważam, zagrali, ja uważam, jako kibic, zagraliśmy fenomenalny mecz, naprawdę z piłkarzami od nas lepszymi o wiele, wiele klas. I dla mnie to był super wieczór. Marzę, żeby za te parę dni, żebyśmy ograli tą Szwecję i żebyśmy grali dalej i żebyśmy się po prostu cieszyli wszyscy z tego, że wreszcie, wreszcie w tej Polsce można się pocieszyć, bo ja wam powiem na koniec, ja nie jestem absolutnym fanem hejtu, jakiejś takiej nienawiści tej polskiej. Ja tego po prostu nie rozumiem. Ja kompletnie tego nie rozumiem, że na przykład wczoraj dochodzi do jakiejś tragedii, ludziom się palą domy, a jakiś debil jeden z drugim potrafi napisać komentarz, gdzie doskonale wie, że taka policja może go moment namierzyć, a on pisze komentarz, no i super, szkoda, że tam nie było większej tragedii, że wszyscy przeżyli i tak dalej. Nie, ja się od tego absolutnie odcinam. Uważam, że ten internet to powinien być jeszcze bardziej obwarowany przepisami jakimiś tam prawnymi, żeby tutaj było tak, że jak ktoś kogoś brzydko nazwie, to że faktycznie albo pomówi, nie daj Boże, bezpodstawnie, to żeby to było jakoś regulowane, żeby to nie było taki dziki zachód, że wchodzi jakiś gościu, jedzie po kimś i wiecie, i czuje się bezkarny. Nie powinno to tak wyglądać, powinna być jakaś kultura, powinniśmy być jako naród właśnie się wspierać. Ja domyślam się, że w większości ludziom w tym kraju się żyje ciężko i dlatego być może stąd jest ten hejt i wylewanie swoich frustracji, no bo to faktycznie poklika, ktoś poklika i tyle. Także słuchajcie, ja ten mecz oceniam naprawdę Według mnie zagraliśmy fenomenalne spotkanie. Na ile mogli, na ile mieli umiejętności, to wszystko wczoraj według mnie zagrało. Ten trener być może się okaże, że faktycznie ma mega wizję, potrzeba mu tylko czasu i nie jechać go właśnie znowu w typowy polski sposób, że chłop rozegrał parę spotkań i już są od razu teksty, że go zwolnić, wymienić, bo przecież on nie jest głupi. On czyta na pewno te informacje, a jak nie on czyta, to ktoś z jego sztabu pewnie mu przekazuje i mówią, zobacz, 6 meczów już się chcą wymieniać. Także ewakuujmy się z tej Polski, bo to jest po prostu... No, tyle w temacie. Trzymajcie się, miłej, miłej niedzieli i do następnego razu. Cześć, hej.